Bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj nagrywamy mechanizmy.
Witam, moi kochani.
Możecie słyszeć takie hejka moi kochani i tak dalej, ponieważ obok siedzi moja koleżanka, znaczy nie tylko obok. A dzisiaj pokażę wam, jak zbudować tajne przejście, na przykład jakichś ukrytych pokoi, coś takiego, co chcecie ukryć przed innymi graczami. Dobra. No i tak, bierzemy sobie podobne rzeczy. A więc tak, dźwignia, to piston,
Byłem to trzeci to u mnie chyba idziemy dziwne.
no i przyda się też pewnie redstone, możecie użyć komparatora, jak wam będzie potrzebny. Może nie, ale wezmę na wszelki. Wezmę na wszelki. Dobra. I
No bo nie.
kopiemy sobie dziurę. Ale ja tego nie będę robił. No. I tutaj mamy taką mówiąc górkę. To tutaj jest ukryty piston. Tutaj jest ukryty piston. A w sumie... Dobra. Albo, o, zbudujemy sobie to tu, bo będzie lepiej. Będzie ok. No i tak. Kopiemy sobie o tu dziurę. Ile się chce. Znaczy, na ile chcecie mieć bunkier. Czy co tam, jakieś tajne przejście. No i tutaj kopiecie dziurę na dwa. Tutaj umieszczacie piston. No i rozkopujecie tę górkę. No i
Śmierdzi jakimś chemicznym.
tutaj kładziecie redstone.
Rok produkcji 2000.
Ale to będzie musiało być ukryte tak, bo to będzie niby dirt i to będzie musiało być ukryte tak, a więc trochę niezbyt. Dlatego ten dirt można wkopać sobie.
Nie znam się.
Można sobie wkopać, a wtedy nie będzie zasięgu. I dlatego można zrobić coś takiego. O, i będzie ok. No i cyk, cyk, cyk.
Tak wygląda.
I tutaj będzie mogła być dźwigienka. No i już, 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 już.
Opa.
No i cyk, włącza się.
Tutaj się powiększyło
A wy sobie.
o 100.
Tak, to niby jest dirt.
Ręce 3, wziąć. No ale u mnie to nie wyjdzie.
To jest niby jakiś dirt, możecie tu sobie coś wykombinować. To jest niby dirt. No i musicie zniszczyć jeden dirt i będziecie mogli o tak i tutaj wejść, kliknąć dźwignię.
Mamy tutaj dwie kieszonki. Druga kieszonka.
No i wchodzicie sobie do bunkra. Ja wam jeszcze polecam zrobić tutaj taki mechanizmik.
Jedna kieszonka.
Taka ogromna.
To jest trochę ciemno. No i będziecie mogli sobie zrobić lepszy mechanizm, żeby wcisnąć dźwignię. A więc tak.
Tyle mi wystarczy kieszone
Potrzebne wam są dwie rzeczy do tego.
od
Guziczek, jakikolwiek, żelazny, jakikolwiek.
przyjemne.
Stone'owy może być też. Półpłytka nie, bo w sumie to nie działa na półpłytkę.
A właśnie, plecak miał kosztować chyba 39,99 tam markowy, bo to cena w dół.
No i będzie wam potrzebny żelazny traptor, żeby się sam zamykał. Gdzie jest żelazny traptor?
Miał kosztować właśnie 39,99, a ja zapłaciłam 30, a ja zapłaciłam 20 zł.
Gdzie on jest? Ja jestem jakiś ślepy, czy co? O, jest.
9.
No i tak, kładziecie sobie tutaj możecie. No i wtedy wylądujecie o tu.
Myślałam, że 39, więc stwierdziłam, no tak, 4 dychy, więc wezmę 4 dychy i okazało się, że jednak 9.
Kładziecie tu sobie guzik, albo... Zaraz. Czemu to nie działa?
Dziewczyna z przodu zapłaciła więcej, bo zapłaciła taką cenę, jaka była wskazana.
Albo możecie też zrobić tak.
To tak. Prawdopodobnie ma tu być mocna tkanina, odporna na przemakanie. Nie będę na razie testować, bo nie chcę wybrudzić nowego plecaka.
No i cyk.
Pewnie zobaczę, jak wyleję wodę. I wyleję wodę w
No i cały mechanizm. Nie ma tu jakiejś ukrytej logiki. Po prostu, a jak otworzy wam się mechanizm, to to po prostu zakopcie dirtem i nikt nie znajdzie waszego tajnego przejścia.
tył uszywany.
A potem będziecie mogli sobie tutaj pod traptorem, klikacie guziczek, wchodzicie i tutaj już możecie sobie na przykład wysadzić za pomocą TNT, żeby sobie zrobić pomieszczenie, bo komuś się chciałoby tyle kopać, co nie?
Tak, bo tu jest szyte.
No i teraz
Ładnie wyszło to.
muszę wymyślić nowy mechanizm. Ale zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania tego filmu oraz subskrybowania mego kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku.
I jeszcze tył jest uszywany.
No i 5 minut trwa odcinek, więc widzimy się w nowym
Też dobrze. Bardzo podoba. Lekki, pojemny z czterema kieszeniami. Tylko że u mnie jest 5.
czymś.
Nie wiem, co mam.
No i tak, następne tajne przejście to jest najłatwiejszy, po prostu najłatwiejsze przejście do zbudowania.
Udało mi się go zgarnąć.
Po prostu idziecie do wody.
Na promocji jest on
Trochę tutaj ciemno, dlatego ja sobie rozjaśnię.
taki sam możecie znaleźć w Biedronce.
Czekajcie, gdzie to światło? Jestem jakiś ślepy? O. No i po prostu kopiecie dziurę sobie.
No to tak, moi drodzy, niedługo będzie na 6000 na moim kanale, więc zapraszam Was do subskrybowania, dzwoneczkowania, komentowania, no i jeszcze raz.
Kopiecie po prostu sobie dziurę. No i żeby nie mieć tutaj wody,
Zapraszam Was również na moje
no to bierzecie sobie tabliczunię.
gdzie mam
No i kładziecie tu tabliczkę.
tysięcy obserwacji.
No i teraz woda wam nie straszna.
No i zapraszam Was do
Ja po prostu nic a nic nie widzę, ale to działa.
Zapraszam Was
Więc to jest najłatwiejsze w świecie, to nawet nie jest mechanizm. A więc zapraszam was do subskrybowania mojego filmu, znaczy, Boże, lajkowania mojego filmu, subskrypcji oraz
6000 subów na tym kanale.
po prostu lajkowania mojego filmu oraz subskrybowania kanału.
Została, ile wam zostało? Zostało wam dosłownie 10 lub 15 subów do
Nie zapomnijcie oczywiście kliknąć dzwoneczka, a więc czekajcie na nowe odcinki, może się coś pojawi z Pawlinioksem. Pa!